Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Od kontenera do eksportera, miejscu, gdzie pokazuję, jak wygląda eksport od środka i jak mogę wspierać przedsiębiorców w kontekście realizacji ich internacjonalizacji i wchodzenia na rynki eksportowe. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam przybliżyć różne formy aktualizacji, jeśli chodzi o dostępne formy pomocy w kontekście rozwoju Waszego eksportu. Wiele mówiliśmy już w poprzednich odcinkach z Beatą Wieliczko odnośnie dotacji. Jak ją pozyskać, jak realizować, jak rozliczyć. Chciałabym, żeby dzisiaj opowiedziała Wam, jakie są dostępne formy pomocy już dziś, czego się spodziewamy w kontekście aktualizacji na przyszłe lata, a także co zrobić, żeby się przygotować i mieć czas z wyprzedzeniem, aby nasza dotacja była przygotowana tak jak należy w każdym aspekcie. Zatem zachęcam Was do obejrzenia tego materiału.
Dzień dobry. Jak już zapowiadaliśmy, dzisiaj będziemy chcieli opowiedzieć Państwu o tym, jaką dostępną pomoc na jaką dostępną pomoc przedsiębiorcy mogą dziś jeszcze liczyć oraz w jakim miejscu są przygotowania Polski do absorpcji nowej perspektywy finansowej, jeśli chodzi o fundusze unijne. Wiemy już, że budżet unijny dzielony jest na perspektywy siedmioletnie. Obecnie nam się kończy perspektywa 2014-2020 i teoretycznie powinniśmy już realizować perspektywę 2021-2027. Jednakże jesteśmy obecnie w fazie kończenia perspektywy 2014-2020. Rok 2021 jest rokiem ostatnich naborów wniosków w różnego rodzaju konkursach, nie tylko dla przedsiębiorców. Natomiast jest on też rokiem, 2021 jest rokiem, w którym polski rząd, polscy negocjatorzy kończą pracę nad tak zwaną umową partnerstwa, czyli dokumentem, który stanowi bazę do wdrażania w przyszłych funduszy przyszłej perspektywy w Polsce. Czyli rok 2021 jest jeszcze rokiem tak zwanym pustym, jeśli chodzi o wydatkowanie środków nowej perspektywy. Spodziewamy się, że pierwsze nabory wniosków ruszą do połowy roku 2022. I tak naprawdę 2022, 2023 i 2024 będą takimi najlepszymi latami na pozyskiwanie kolejnych środków na rozwój firm, ponieważ zawsze najwięcej konkursów, najwięcej naborów wniosków jest właśnie w początkowej fazie wdrażania funduszy. Później instytucje skupiają się już na nadzorowaniu realizowanych projektów i już tych naborów wniosków na kolejne nowe inwestycje jest znacznie mniej. Po prostu wyczerpuje się budżet. Dzisiaj tak właśnie wygląda nasz budżet, czy realizacja funduszy 2014-2020, że rozdysponowywane są ostatnie w zasadzie pieniądze, które pochodzą albo z oszczędności, albo z przesunięć. Dlatego jeszcze w sierpniu mieliśmy okazję uczestniczyć w takim pilotażowym programie Przemysł 4.0. Myślę, że wielu z Państwa o nim słyszało.
Dotyczył on przedsięwzięć inwestycyjnych i doradczych w małych i średnich przedsiębiorstwach, które chcą wdrażać automatyzację i cyfryzację w swoich przedsiębiorstwach, przygotowując się do właśnie wdrożenia czy wejścia na wyższą fazę rozwoju, a zatem do tak zwanego przemysłu 4.0. Dzisiaj z kolei jednym z ostatnich naborów, można powiedzieć wręcz, że ostatnim dla przedsiębiorców jest tak zwany bon na cyfryzację. To jest taki dość trudny na dzień dzisiejszy program, ponieważ nabór wniosków i dokumentacja zostały ogłoszone 6 września. 20 września został otwarty generator wniosków, można było zacząć pisać i składać wnioski. Jesteśmy dzisiaj tydzień po otwarciu naboru i złożono już wniosków na 160% budżetu. Także mimo iż program jest zapowiedziany, że teoretycznie może trwać do 20 października, to my spodziewamy się, że z końcem tego tygodnia nabór zostanie zamknięty, więc tylko w zasadzie szanse na złożenie mają te wnioski, które są już obecnie w opracowaniu. Natomiast te dwa programy to jest bardzo istotne i dlatego nie chciałabym Państwa zniechęcać ogólnie do interesowania się nimi, ponieważ one są już taką zapowiedzią tego, na co będzie można liczyć właśnie w tej nowej perspektywie finansowej. Program Przemysł 4.0 był pilotażem, to były niewielkie dotacje, natomiast Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, która tym programem zawiaduje, która nim zarządza, chce zobaczyć, jakie będą wyniki tego naboru na mniejsze dotacje, na mniejsze projekty i na pewno w nowej perspektywie, czyli począwszy od przyszłego roku, możemy spodziewać się podobnych naborów wniosków, podobnych dotacji na wyższe kwoty. Tak samo zakładamy, że bon na cyfryzację, który dzisiaj jest niewielką dotacją, ponieważ to jest projekt może mieć maksymalnie wielkość 300 tysięcy złotych. Dofinansowanie, co ciekawe, tutaj jest na poziomie 85%, ponieważ jest to tak zwana pomoc de minimis, ale jest to stosunkowo mały program. Spodziewamy się, iż podobne programy o podobnych założeniach będą wdrażane w przyszłej perspektywie finansowej, czyli od przyszłego roku. Tegoroczny bon na cyfryzację jest takim rozwiązaniem bardzo ciekawym, takim można powiedzieć na czasie, ponieważ preferencje, czyli dodatkowe punkty będą otrzymywały w tym programie firmy, które zostały dotknięte pandemią COVID, czyli na przykład z branży restauracji czy hotelarskiej, albo na przykład architektury, a które dzięki wdrożeniu rozwiązań cyfrowych, zakupieniu oprogramowania, zakupieniu dodatkowego sprzętu będą w stanie uodpornić się na przyszłe potencjalne pandemie, czyli w dużym stopniu scyfryzują swoją działalność, przenosząc na przykład część działalności do pracy zdalnej, tak aby sytuacja ponownego zamknięcia gospodarki nie stanowiła dla nich tak wielkiego obciążenia, jakim było to w 2020 roku. Także te dwa programy jeszcze są, na nic więcej na tę chwilę i myślę, że do końca roku przedsiębiorcy liczyć nie mogą, ale powinniśmy teraz obserwować właśnie to, co dzieje się z programami nowej perspektywy.
Ponieważ instytucje teraz prowadzą typu na przykład Ministerstwo Rozwoju, czy Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, czy wydziały gospodarcze urzędów marszałkowskich, jeśli chodzi o programy regionalne, obecnie prowadzą różnego rodzaju spotkania, konferencje, warsztaty, informując o tym, jak planowany jest wygląd przyszłych funduszy, czy to tych dysponowanych na poziomie regionalnym, a zatem będących w dyspozycji marszałków województw, czy tych, które będą rozdzielane na poziomie krajowym, a zatem wnioski będzie się składało do instytucji centralnych. Różnica jest taka, że w przypadku programów regionalnych, tak jak to miało do tej pory miejsce w obecnie kończącej się perspektywie, że w ramach programu regionalnego o dofinansowanie mogą się starać tylko i wyłącznie podmioty, które realizują inwestycje bądź mają siedzibę na terenie danego województwa, zaś w przypadku programów krajowych zasady udziału w danym naborze wniosków są identyczne dla wszystkich przedsiębiorstw całej Polski. Czyli wnioski składa się do danej instytucji centralnej i mamy te same zasady. W odróżnieniu od programów regionalnych, gdzie po pierwsze mamy właśnie dostęp tylko w danym regionie do dotacji, a po drugie pomiędzy poszczególnymi województwami zasady pewne mogą się różnić. Także za chwilkę przejdę do informacji, jak wygląda przyszła perspektywa, jeśli chodzi o wstępne założenia. Wrócę jeszcze do bonu na cyfryzację, bo to jest dość istotna informacja. Tak jak mówiłam, jest on skierowany do wszystkich małych i średnich przedsiębiorstw na terenie Polski, natomiast szczególną preferencję będą miały w tym programie przedsiębiorstwa, które zostały już dotknięte przez pandemię COVID. Jest to zorganizowane w taki sposób, że za dodatkowe siódme kryterium, czyli właśnie przynależność do branży szczególnie dotkniętej przez pandemię, firma może uzyskać dodatkowe punkty i najprawdopodobniej ten dodatkowy punkt uzyskany właśnie za przynależność do takiej branży zdecyduje o tym, czy będzie można uzyskać dofinansowanie, czy nie. A zatem gdyby było bardzo mało wniosków, to również firmy niedotknięte COVID-em miałyby szansę uzyskać dofinansowanie, ale spodziewamy się, że tych firm dotkniętych COVID-em będzie wystarczająco dużo, aby praktycznie cały ten budżet zagospodarować. Budżet jest nieduży, to jest 110 milionów złotych, także faktycznie jest to taki program, można powiedzieć, pilotażowy. Te branże są wymienione w rozporządzeniu ministra dotyczącym pandemii COVID. Między innymi na przykład, z tego co pamiętam, to jest 5510Z, czyli prowadzenie działalności hotelarskiej i wynajmu czasowego wynajmu miejsc noclegowych, czy inne dotyczące właśnie działalności gastronomicznej albo architektonicznej. To są takie, które mi w tym momencie przychodzą na myśl. A zatem te wnioski przede wszystkim będą miały większą szansę na uzyskanie dofinansowania. Czy w kolejnych rozdaniach, w innego rodzaju dotacjach będą również tak zwane preferencje dla tego typu branż, tego na dzień dzisiejszy nie wiemy. Natomiast jeśli chodzi o perspektywę przyszłą, to tak jak mówiłam, będziemy mieć podział środków na środki regionalne i krajowe. Jeżeli chodzi o środki regionalne, jeszcze szczegółów dokładnie nie znamy. Na przykład program regionalny województwa wielkopolskiego zostanie omówiony w najbliższy czwartek. Jest właśnie zapowiedziana telekonferencja, można się zapisać poprzez stronę internetową Urzędu Marszałkowskiego w Poznaniu i będą omawiane założenia, także jeszcze doszczegółowo nie znamy, natomiast znamy nazwę tego programu, to będzie FEW, czyli Fundusze Europejskie dla Wielkopolski. Znamy trochę więcej szczegółów, jeżeli chodzi o program z kolei, który będzie następcą krajowego programu Inteligentny Rozwój. On się będzie znowu nazywał FENG, czyli Fundusze Europejskie na Rzecz Nowoczesnej Gospodarki. I wiemy, że rozwiązanie, które tam jest zaplanowane, jeśli chodzi o to finansowanie dla przedsiębiorców, jest bardzo ciekawe. Ja rozmawiałam o tym z niektórymi przedsiębiorcami już jeszcze zanim ten program został jakby przedstawiony, to tego typu postulaty było słychać i one, jak widać, znalazły się obecnie w tym programie. Otóż do tej pory, jak mieliśmy pomysł na jakieś ciekawe przedsięwzięcie inwestycyjne albo na projekt eksportowy, albo może i trochę inwestycji, trochę eksportu, musieliśmy ten nasz pomysł dopasować do programu, który był ogłaszany. Jak Urząd Marszałkowski ogłosił nabór wniosków na inwestycje w Wielkopolski, to dopasowywaliśmy się do kryteriów, które były w tym programie. Jak następnie widzieliśmy, że Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości przyjmuje wnioski na wdrożenia prac badawczo-rozwojowych, tak zwane badania na rynek, to dopasowywaliśmy pomysł do tychże kryteriów. Czyli jak gdyby to pomysł trzeba było dopasować do funduszy, a nie fundusze do pomysłu. Dzisiaj właśnie zmiana ma polegać na tym, że to fundusze będą przystosowane do pomysłu. Będzie to tak zwane wsparcie modułowe i przedsiębiorca będzie mógł samodzielnie dokonać wyboru modułów, które będzie chciał realizować. Najważniejsze jest to, i od tego nie odejdziemy, ponieważ o tym się już mówi od bardzo dawna, że najistotniejszym aspektem innowacyjności przedsiębiorstw są innowacje kreatywne, czyli opracowywanie nowych technologii i nowych produktów w oparciu o prace badawczo-rozwojowe. A zatem bazowym elementem projektu będzie musiał być zakup albo realizacja prac badawczo-rozwojowych polegających na opracowaniu nowego produktu bądź nowej technologii. Ewentualnie, jeżeli ktoś takowe wyniki posiada, Innym, ale również wtedy obligatoryjnym elementem projektu musiałby być zakup aparatury badawczo-rozwojowej. A zatem jeżeli my mamy jakieś wyniki badań albo mamy technologię, nie potrzebujemy prowadzić badań, powinniśmy przynajmniej założyć wyposażenie naszego działu B plus R w aparaturę typu spektrometry, czasami może lepkościomierze, higrometry, wszystko to, co jest potrzebne, aby badać prototypy naszych wyrobów, aby tworzyć takie prototypy, aby przygotowywać się do nowych jakichś przedsięwzięć. I to będzie ten moduł bazowy, jakby konieczny, natomiast później firma będzie mogła sobie dobrać z takiego koszyka inne moduły. Czyli na przykład modułem kolejnym będzie wdrożenie, a zatem zakup maszyn i urządzeń. Czyli będzie można zaplanować projekt badawczo-rozwojowy wraz z elementem inwestycyjnym, kiedy będę chciała kupić maszyny do produkcji tego wyrobu, który opracuję w ramach prac badawczych. Następnym modułem do wyboru będzie internacjonalizacja, czyli możliwość udziału w różnego rodzaju przedsięwzięciach, takich jak targi, jak misje, jak innego rodzaju doradztwo, aby móc powiększyć nasz udział w rynkach zagranicznych. Kolejnym to będzie tak zwane zazielenienie przedsiębiorstw, czyli zastosowanie różnego rodzaju technologii prośrodowiskowych. Jeszcze innym podnoszenie kompetencji pracowników, czyli możliwość przeprowadzenia szkoleń dla pracowników naszej firmy. I jeszcze innym, tam jest jeszcze jeden, jest tych modułów kilka, w każdym razie można zaplanować taki projekt, gdzie będziemy mieli prace badawcze, inwestycję, internacjonalizację, cyfryzacja jeszcze, właśnie, ma być jeszcze moduł cyfryzacja, czyli na przykład jeśli będę wdrażać wyniki prac badawczych, będę chciała mój nowy produkt, jakim jest na przykład zupełnie nowy długopis, będę chciała później po opracowaniu wdrożyć, czyli kupię maszynę, wtryskarkę specyficzną do tego, aby wytwarzać taki długopis. Zaplanuję sobie moduł internacjonalizacji, czyli gdzie ja z tym długopisem teraz będę jeździć po świecie i go promować, to jeszcze do tego mogę pomyśleć o tym, aby na przykład w mojej firmie wdrożyć system ERP do zarządzania zasobami przedsiębiorstwa, być może z dodatkiem systemu magazynowego, być może jakiś DMS, czyli obieg dokumentów elektroniczny. W każdym razie można będzie stworzyć albo prostszy projekt, czyli złożony z dwóch, trzech modułów, albo złożony z tych wszystkich modułów. I to jest bardzo interesujące, ponieważ my zaplanujemy sobie duże przedsięwzięcie, na które pieniądze, jeżeli nam się uda pozyskać odpowiednią liczbę punktów, na wszystkie te elementy zostanie nam ten budżet zabezpieczony. Czyli nie będzie sytuacji takiej, jak mieliśmy na przykład dzisiaj, gdzie składaliśmy wniosek do Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, gdzie przez 2-3 lata mieliśmy prowadzić prace badawcze nad nowym produktem, ale jak kończyliśmy ten projekt, to musieliśmy dalej szukać finansowania na przykład w Banku Gospodarstwa Krajowego w tak zwanym kredycie na innowację technologiczną albo w Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości na wdrożenie badania na rynek.
I też był kolejny krok, czy wygramy kolejny jak gdyby konkurs, czy na pewno jest nabór w tym czasie. Tu będzie tak, że my złożymy wniosek na kompleksowe przedsięwzięcie. Jeśli ono znajdzie uznanie w oczach komisji, w całości będziemy je później mogli w naszych etapach realizować. Czyli nie stresujemy się, prowadząc prace badawcze, że nie będzie później pieniędzy na inwestycję. Albo że jak już skończę to wszystko i będę mieć gotowy produkt, gotowy do wypuszczenia na rynek, to nie mogę już wtedy, bo nie ma żadnego naboru wniosków na internacjonalizację. Także ma być tego typu program właśnie dotacyjny w FENG-u, czyli w tym programie krajowym, następcy inteligentnego rozwoju. Rozdział będzie taki, że firmy małe, średnie, konsorcja i konsorcja małych i średnich firm będą składały wnioski do Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, a konsorcja dużych przedsiębiorstw bądź konsorcja przedsiębiorstw z nauką będą składały wnioski do Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Także to jest tego rodzaju podział. Także to tyle, jeśli można coś powiedzieć o nowych funduszach. Ponadto w ramach FENG-u, czyli w ramach tego programu, dużego programu Fundusze Europejskie dla Nowoczesnej Gospodarki, ma być również następca tego programu, który funkcjonował już przez wiele lat, czyli tak zwanego kredytu na innowację technologiczną, a zatem dotacji w postaci spłaty dużej części kredytu wziętego na inwestycję. To Państwo znają ten program, czyli składając wniosek o dofinansowanie na inwestycje, na zakup maszyn, urządzeń, muszę przedłożyć również promesę kredytową. Ja realizuję projekt z kredytu, ale później po zrealizowaniu projektu Bank Gospodarstwa Krajowego zwraca mi 35 lub 45% wartości inwestycji, czyli taka dotacja po zrealizowaniu z kredytu. To też jest takie ciekawe narzędzie, bardzo dobrze wykorzystywane przez przedsiębiorców, ma ono być nadal. Czyli spodziewajmy się modułowego programu złożonego z różnych elementów, spodziewajmy się kredytu na innowację technologiczną, spodziewajmy się programu mniejszych projektów na cyfryzację oraz na przemysł 4.0, czyli stricte automatyzację i cyfryzację w przedsiębiorstwach. Chciałabym jeszcze powiedzieć, że dobrze byłoby, że nawet mając tak niepełne informacje na tę chwilę, byłoby dobrze, żeby zaczęli Państwo przygotowywać swoje projekty już teraz. Tylko powiedzą Państwo, no ale jak to zrobić, skoro ta wiedza jest taka niepełna? Otóż na przykład właśnie spojrzeć, jakie były wymogi programu ogłoszonego przez Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości, czyli tego pilotażu Przemysł 4.0. Tam na przykład dokumentem bazowym, który musiał stanowić podstawę projektu, była tak zwana mapa drogowa. Na pewno Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, jeżeli ten pilotaż nawet zakończy i będzie uruchamiała w przyszłym roku nabory wniosków już takich faktycznych, Nie odejdzie od mapy drogowej. Czyli moglibyśmy spojrzeć na ten dokument, na przykład dokonać już oceny naszej gotowości cyfrowej, dokonać takiego audytu, to nie trwa 3 dni. Chodzi o to, żebyśmy znów nie mieli 3 czy 4 tygodni na napisanie projektu. Już dziś trzeba by było porozmawiać z jakąś firmą konsultingową, która tego typu przedsięwzięcia robiła, bądź zajmuje się doradztwem strategicznym w firmach, aby dokonała takiego audytu cyfrowego i generalnie gotowości do automatyzacji przedsiębiorstwa i zacząć opracowywać taką mapę drogową. Po to, żeby z niej później, z jej wniosków wyniknęło, jakiego rodzaju przedsięwzięcia inwestycyjne Państwo potrzebują zrealizować. Dobrze byłoby spojrzeć na własną sytuację finansową i zorientować się, jaką mamy zdolność finansowania czy kredytowania takiego przedsięwzięcia. Być może już dziś porozmawiać z bankiem, co musieliby Państwo zrobić, aby na przykład uzyskać kredyt w jakiejś konkretnej wysokości. Czy on będzie później taki czy inny, bo limitów dotacji na tę chwilę nie znamy, to jest jedno, ale drugie jest to, że bank Państwu powie, że przy danych na przykład zdolnościach finansowych mogą Państwo liczyć na taki kredyt. Ale już będą Państwo po tych rozmowach, będą Państwo w trakcie budowania mapy drogowej oraz będziecie Państwo mogli teraz przeprowadzić pierwsze rozmowy i pierwsze rozeznania, na przykład maszyn i urządzeń, które chcielibyście kupić. Porozmawiać z firmami, gdyby miał być taki bon na cyfryzację, jak mamy teraz, też już dobrze byłoby dzisiaj zaprosić firmy informatyczne, które zajmują się wdrażaniem systemów zarządzania przedsiębiorstwem czy systemów magazynowych, już dzisiaj porozmawiać z nimi o Waszej koncepcji rozwoju i żeby już próbować zbudować pewnego rodzaju jakby szkielet tego systemu, żeby otrzymać jedną, dwie lub trzy oferty, żebyście... Ja miałam właśnie teraz spotkanie z bardzo, bardzo naprawdę dobrym przedsiębiorcą, który niestety przez to, że ruszyliśmy z rozmowami dopiero po opublikowaniu tego naboru, tak, czyli po 6 września, on nie zdążył dopracować koncepcji, bardzo złożonej koncepcji rozbudowy swojego przedsiębiorstwa w oparciu o system informatyczny. I my tego wniosku teraz nie złożymy, ponieważ firma informatyczna bardzo z kolei zaufana, z którą rzeczywiście lata całe współpracuje ten przedsiębiorca, po prostu nie jest w stanie nawet zbudować oferty, stworzyć założeń tego programu w oparciu o taką konstrukcję, jaką na tę chwilę mamy. Oni potrzebują jeszcze kilku, naprawdę kilku spotkań wewnętrznych w firmie, żeby określić bardzo dokładnie potrzeby poszczególnych działów, jeśli chodzi o automatyzację pewnych procesów czy cyfryzację i spotkań z firmą informatyczną, z jedną, ale przecież nie chcemy się opierać tylko na opinii jednej firmy informatycznej, na przykład Comarchu. Może byłoby dobrze spotkać się z jakąś inną firmą, która wdraża podobne systemy innego typu SAP, StreamSoft, jest ich bardzo dużo. Także to jest ten czas teraz, żeby się spotkać i żeby zacząć budować koncepcję, którą dopracujecie Państwo w momencie, jak będzie bliżej naboru wniosków. Ale nie będziecie startowali od zera, mając znowu 4 czy 3 tygodnie na napisanie projektu.
To jest przygotowywanie się dzisiaj, czyli mapa drogowa, analiza stanu bieżącego przedsiębiorstwa, jeśli chodzi o cyfryzację i automatyzację i rozpoczęcie rozmów z dostawcami maszyn, urządzeń czy systemów informatycznych. I w zasadzie to jest, na tę chwilę to są wszystkie informacje. Oczywiście jak będziemy bliżej, czy będziemy mieć więcej wiedzy, to oczywiście znów się z Państwem spotkamy i przekażemy bliższe informacje, szczególnie jeśli chodzi właśnie o ten rozwój cyfrowy czy o internacjonalizację. Na dzisiaj serdecznie dziękuję i życzę Państwu wszystkiego dobrego. Do widzenia.
Jeżeli po wystąpieniu w kontekście dostępnych źródeł finansowania macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, co Was interesuje, jakie refleksje nasuwają się Wam w kontekście Waszej internacjonalizacji i wspierania jej w dostępnych środkach. Piszcie w komentarzach i zadawajcie pytania. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.